Jak to jest, że papa Smerf od tylu lat nie ma żadnej dziewczyny? Czy nie czuje się samotny? Czy nie ma czasem tak, że chciałby spędzić upojną noc w towarzystwie uroczej samiczki? Bajkę zaczynamy o poranku w wiosce Smerfów.
A, jeszcze jeden smerfny dzień.
To tego dnia do głowy papy Smerfa dochodzi myśl, że chyba już nie jest najmłodszy.
Jak to jest być starym, papo Smerfie?
Wyjebane, weź wyjdź.
Tylko pomyśl, my też kiedyś będziemy starzy.
Nigdy nie będziemy tak starzy jak papa Smerf.
Ja bym się wstrzymał od wróżenia sobie przedwczesnej śmierci na jego miejscu. No ale przejdźmy do zamku złego czarnoksiężnika. Tam dowiadujemy się, że ten oto jegomość kolekcjonuje leśne stworzenia. Do kolekcji brakuje mu już tylko smerfów.
Wilki, niedźwiedzie, elfy i nimfy.
Z ptaków kuropatwy, bażanty.
Brakuje mi ostatniego okazu, smerfa.
Wiesz, jeśli mnie uwolnisz, mogę ci sprowadzić smerfa.
No i tak, jeśli ją uwolnisz, zdobędziesz smerfa. To wtedy będzie brakować ci tylko nimfy, więc kolekcja nadal nie będzie pełna.
Jestem wolna, jestem!
A nie tak szybko. Będzie ci towarzyszył kruk.
No ale przynajmniej wysyła za nią swojego kruka, który ma dopilnować, że nimfa wypełni misję i nie ucieknie. Kruka, który mógłby na przykład sam złapać smerfa, albo doprowadzić samego czarnoksiężnika do wioski. Po co tak komplikujecie?
O, jak boli!
Nimfa, znajdując zgraję smerfów, udaje, że spadła z drzewa i złamała sobie skrzydełko. Choć nie wiem, jak często komuś, kto potrafi latać, udaje się spaść z drzewa, ale bądź co bądź papie Smerfowi cała ta sytuacja wcale nie śmierdzi, a wręcz przeciwnie, zabiera nimfę do swojego domu, by tam przenocowała.
No już, moja droga, możesz odpocząć w moim domu.
O, babciu, jesteś taki duży i silny.
Dobra, przejdźmy do poranka. Nasza piękność, widząc jak papa Smerf zamartwia się nad wodą, zaczyna udawać, że się topi.
Na pomoc, na pomoc! O, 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 nie umiem pływać! O!
To jak znalazłaś się w wodzie, skoro nie umiesz pływać? No ale papa Smerf odruchowo wskakuje do wody i ratuje ponętną laseczkę.
Mój bohaterze!
Po czym, sądząc, że najwyraźniej może coś ugrać na tym polu, postanawia przefarbować sobie brodę na brązowo. Gdyż to jest oznaka starości, a nie na przykład zmarszczki na twarzy. Choć, nie wiem, może smerfy nie mają zmarszczek.
Jasne, że nie. Tak, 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 tak.
Wyglądają
Sam papa, napalony jak nigdy, olewa ważne sprawy służbowe i pędzi zobaczyć się ze swoją wybranką serca.
Mam spotkanie.
To powoduje, że maszyna pracusia zaczyna szwankować. Chwila. A czy to pracuś nie jest tą osobą, która w wiosce zajmuje się maszynami? To on powinien być specjalistą, a nie papa, który tutaj jest raczej sołtysem w tej wsi. I to, że twoja własna maszyna zamiast wykręcać pranie, wykręca smerfy, nie jest zmartwieniem papy Smerfa. Jesteś do dupy inżynierem, byczku.
Później będzie za późno.
Hej, papo Smerfie, musisz koniecznie nam pomóc!
To też nie jest wina papy. Macie w wiosce czterdziestu smerfów. Zawołajcie jednego z nich.
Rozpoczynamy zebranie komisji skarg i zażaleń.
No i cały ten przebieg wydarzeń doprowadza do zebrania się smerfów, którzy jasno stwierdzają, że papa Smerf nie poświęca im wystarczająco dużo czasu i muszą coś z tym zrobić.
Uświadomić papie Smerfowi, że Bella ma na niego zły wpływ.
Słysząc to, nimfa no, jasno stwierdza, że musi chyba zacząć działać szybciej.
Musimy z tobą porozmawiać.
O wszystkich kłopotach, które mamy przez Bellę.
O kłopotach? <laughs> Właściwie właśnie zdecydowaliśmy, no wiecie...
Ała, się jebłem.
Otóż Bella i, i ja chcemy się pobrać. Pobrać?
Nie mam pojęcia, jak to ma doprowadzić papę Smerfa do tego nawiedzonego czarnoksiężnika, no ale okej.
Udało się. Przekonałam najmądrzejszego Smerfa, żeby się ze mną ożenił.
Zresztą jest wiele przesłanek, że nimfa poza urokiem no nie ma nic do zaoferowania. No, nie myśląc nic, zdradza swój plan. Samej sobie, ale na głos, także słyszą ją podsłuchujące smerfy.
Jak tylko dostarczę go Baltazarowi, będę wolna.
Ojeju, Baltazar.
To się jeszcze okaże.
Tam, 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 tam,
Papo Smerfie, papo Smerfie!
Bella cię oszukała. Małżeństwo to tylko część jej planu.
Papa Smerf oczywiście nie przyjmuje do wiadomości, że laska jebie go na siano, więc smerfy wdrażają inny plan. Opóźniają wesele, co w zasadzie jest całkiem dobrym planem.
W ślubie musi być muzyka. Czadu, chłopcy.
Pamiętajcie, im gorzej, tym lepiej.
To nasz papa Smerf, to nasz papa Smerf. On wie wszystko, gdy jest blisko. Każdy z nas gra fair, bo nasz papa Smerf jest najsilniejszy i jest najmądrzejszy.
Co, dla mnie brzmi smerfnie.
No i jak to dobrzy ziomkowie pokazują papie, jak to będzie po ślubie.
Arcydzieło. Nosi tytuł Smerfowali długo i szczęśliwie.
Ojej, o rety!
O, <laughs> nie umiem malować, chodź.
To też powoduje, że nimfa musi działać jeszcze szybciej, więc zaciąga papę do lasu, gdzie mają wziąć ślub. Dlaczego w lesie, a nie w wiosce? Ni chuja nie wiem. Ale docierają w końcu do wielkiego tortu weselnego, nijak nie pasującego rozmiarami do rozmiarów smerfów. Może dlatego, że wewnątrz kryje się paskudny czarownik, co? To był ten plan? Jeśli kruk mógł zdradzić temu typowi lokację wioski, to na chuj był ten ślub? Na chuj tyle czasu podrywała papę Smerfa, skoro w zasadzie do lasu mogła go wyciągnąć samego z jakiegokolwiek innego powodu. Ten plan nie miał sensu, a tylko przedłużył całą operację polowania na Smerfa. Tym bardziej, że to nawet nie był stuprocentowo pewny plan, bo papa Smerf i tak ucieka przed siecią.
Ostatecznie kruk łapie nimfę, papa Smerf łapie kruka, kruk puszcza nimfę, czarnoksiężnik łapie Smerfa, a Smerf łapie, że został oszukany.
Wolna jak obiecał? Moja Bella mnie oszukała.
Po uwięzieniu papy Smerfa na pomoc ruszają smerfy.
Jaką moc?
Jaką? Moc przyjaźni. Widzisz?
A!
Co ty gościu odpierdalasz? No nieważne. No w zasadzie cała akcja ratunkowa odbywa się tak, że smerfy szarżują przed siebie, uwalniają wszystkie zwierzęta, sam czarnoksiężnik stoi w miejscu
Nie pozwól im uciec!
Uwolnić te biedne zwierzęta.
i macha łapami, a kruk
Kruku, nie pozwól im uciec!
daje im uciec. Pomijam już fakt, że według czarnoksiężnika to są już wszystkie leśne stworzenia.
Cieszcie się wolnością, nędzne stworzenia! Nie potrwa ona długo!
No ale w zasadzie wszystko kończy się dobrze. Prócz jakiejś nauczki dla nimfy, bo ta się niczego nie nauczyła.
Jeśli kiedyś mi wybaczycie, wpadnijcie do mnie w odwiedziny.
Żegnaj, droga Bello.
Nauczył się czegoś za to papa Smerf i to też morał dzisiejszej bajki. W wolnym tłumaczeniu, chcesz być młody?
Biedny papa Smerf.
Jakież to smutne.
Nie wiem, to się nie żeń, elo.
No, teraz pewnie czuję się jeszcze starszy.
Ale skąd? Każdy ma tyle lat, na ile się czuje.